Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekier, ze mną Robert Pasut i mam nadzieję, że pełnoletnia.
Moja dziewczyna Julia.
Tak!
Pełnoletnia, to jest
Ile ma lat?
20.
w ogóle była dziewczyna Daniela Magicala, który ją bardzo źle traktował i podobno miękkim w ogóle i w ogóle jest jebać Magicala, bo jest tak, akurat, no akurat tak.
Sorry. Opowiadała ci? Opowiadała ci? Hej Robert, dlaczego przeprowadzamy wywiad, gdy jesteś w stanie wskazującym na mocną nietrzeźwość?
Chyba cię że nie wciągałem nic jeszcze.
On jest trzeźwy!
Ale trzeźwość alkoholową.
A to ja nawet tego nie liczę.
<laughs> A czy to...
Wódka się nie liczy.
Ja nietrzeźwość liczę od drugiego grama.
Okay, widziałem ostatnio, że bardzo chciałeś... Ojej, że bardzo chciałeś pokazać się Krzysztofa Stanowskiego, jak był na proteście ostatniego pokolenia.
No tak, bo uważam, że patriotyzm ekonomiczny to jest podstawa silnej gospodarki i po prostu polskie to jest marka i powinniśmy jak najwięcej go wciągać.
I ty jesteś promotorem tego, tak?
Jestem no nieoficjalnie ambasadorem polskiego MF. Jestem dumny z tego.
Gdyby to było legalne, to byś na pewno miał dużo współpracy, a że nie jest legalne, to nie masz żadnych, tak?
To nie chodzi o pieniądze, to jest pasja.
Patriotyzm lokalny.
To jest pasja, ja to z pasji na...
Dobra, Robert, ale ostatnio na twoich live'ach, jak robiłeś w Polsce, no to miałeś mega dużo widzów, nie? Jak były akcje z tymi dziewczynami, z tym pluciem, potem z tą dziewczyną, która straciła chłopaka.
No.
Jest teraz taki twój, jest teraz taki twój pik popularności?
Agatką, Agatka.
Tego bardziej.
Nie, po prostu... Ja po prostu, o! Się koro pruł do mnie.
Dlaczego?
No, podpruwałeś się w wywiadach.
Co?
Podpruwałeś się do mnie.
No jak zawsze.
To powtórz teraz.
Serio, prujesz się do Pasuta? Koro.
Ale no nie no, nic.
Chodź, Koro, chodź, Koro.
Znaczy ciężko się...
Meru, czemu mi uderzasz w ten?
Maciek! Chodź.
Będzie bitka, patrzcie. On jest
Nie będzie bitka,
No
niepełnoletni, on jest...
no.
nie, on się kobietą zasłania, to już jest przesada, nie?
Czemu obrażałeś Pasuta?
Właśnie, czemu mnie pobrażasz?
Nie, obrażać się nie obrażałem, to akurat jest ciężko zrobić.
To czemu mnie...
Znaczy to mnie pytali o ciebie, no ja stwierdziłem, że to co robisz jest czasem przeginką, ale no właśnie jestem ciekaw, czy ty jesteś jeszcze świadom do końca, co ty robisz, czy nie.
Myślę, że nie.
Słuchaj, ja jestem w 10 razy lepszym miejscu niż ty w internecie.
Tak?
No tylko ty jeszcze...
Ale w internecie, a w rzeczywistości?
W ogóle wszędzie, ty jeszcze tego nie wiesz po prostu, bo ty jesteś pieskiem jeszcze na smyczy, a ja się...
Czyjej? Czemu k***a na smyczy?
No, nie chcę mówić, bo lubię tych ludzi, co cię na smyczy trzymają, ale...
Że six-packa?
No i w ogóle nie tylko, ale jakbyś się uwolnił kiedyś od sponsorów i kiedyś powiedział jedną myśl, która jest w twojej głowie, a nie boisz się wszystkiego, to byś poczuł wolność prawdziwą i byś zrozumiał, dlaczego ja jestem szczęśliwy, a ty nie.
No ale ja po prostu... Okej, w sensie no może ja inaczej rozpatruję szczęście, nie?
Bo teraz nawet tego nie wiesz, nie?
Okej.
Czego się boisz powiedzieć, Koro? Co cię trzyma?
Nie wiem, właśnie sam...
Jakie kajdany cię trzymają?
No właśnie sam jestem ciekaw, ale widzę po tych oczach, że...
Cenzury.
On nawet nie ma pojęcia jeszcze, wiesz.
On nie przysięgam.
Właśnie, dziękuję.
No może dzisiaj nie.
Już to wyjaśniliśmy.
Tylko pił.
Dziękuję, skarbie.
Już to wyjaśniliśmy przed chwilą.
To jest, no właśnie, moja dziewczyna dużo o mnie wie.
Dzisiaj czy ogólnie?
Dzisiaj, poznaliśmy się dzisiaj, tak.
Dzisiaj się poznaliśmy.
Gdzie się poznaliście?
A.
<laughs>
Ale Daniel Magical ją
O Boże.
A ile masz lat?
Już
20.
Co cię najbardziej w Robercie pociąga?
pytałem o to.
To, że jest lepszy niż Magical.
To wystarczy!
No to jest naprawdę...
I to wystarczy!
To jest taki
To jest moment,
<laughs> To jest
To jest
do którego jeszcze dążyć w
najważniejszy argument!
ekskluzywny
życiu.
To jest najważniejszy argument.
Magical! Ekskluzywny Magical!
Właśnie, właśnie.
Czyli u Magicala było tak, a tu jest tak, tak?
Czyli na taki PR pracowałeś 15 lat, żeby być w końcu wyżej niż Magical.
Tak, tak.
<laughs> No i się dokopałem.
No ale nie, no jest to pewne osiągnięcie akurat.
No.
Słuchaj, kopnąłeś truskulowca w głowę. Myślałem, że mnie wyzwiesz.
No, mam jeszcze parę innych rywali po drodze.
Tak, a kogo masz?
Troszeczkę tu.
Dawaj walkę zrobimy.
Chodź do mnie tutaj.
Ja chciałem ciosa na pewno dorwać, chciałem z Filipkiem w końcu.
Popierdoliło cię, a masz jakąś ambicję jakąkolwiek. Wiesz, że cios się albo położy, albo z kolegą wyjdzie. Po z ciosem.
A z kim ty ostatnio walczyłeś? Z Jóźwiakiem?
Tak.
Okej.
100, 105 kilo ważył. Słuchaj, masz jakąś ambicję sportową, jakąkolwiek ty ciosa wyzywasz. Wiadomo, że on albo się położy, albo z kolegą wyjdzie, albo nie wyjdzie. Ty i to dobrze o tym wiesz, zrobiłeś, poszedłeś na łatwiznę. Dawaj mnie wyzwij. Ja się będę z tobą napierdalał do końca, chłopie.
Wyzwij go. Dawaj.
Z Ferrarim dałeś dupy, ale teraz, no muszę przyznać, no i truskulowca na dupsko i tyle, no to wiesz. Możemy się no.
Zdejmij kajdany cenzury.
Możemy się na... No zobaczymy pytanie gdzie, kiedy.
No na fejmie, no.
A w jakiej formule?
A w jakiej ty byś chciał? K1 pewnie by było.
Obojętnie w sumie. K1 MMA.
Dobrze, no to możemy w MMA i zajebiście, no i mamy to.
Dogadane?
Ty ciosa bierz, cios ani tego nie weźmie, cios walczy ze swoim kolegą Natanem.
Ty z Magicalem walcz.
Dobrze, kotuś, no, za ciebie, bo on ją
Pasu.
Ej, ale co miałeś wcześniej, jakąś
Dobrze.
źle traktował, to jest jego
styczność z Magicalem?
No miałam.
była. To jest jego była i on ją źle traktował.
Nie widzisz?
I ma małego, Magical ma małego, który ledwo staje, bo non stop. I nie mam,
Ja...
Ale ty też przeżywaliś kryształ cały czas.
poczekaj, nie mam nic do kryształu. Ale dlaczego jego brat dowozi kryształ? Dlaczego jego brat dowozi kryształ? To jest dopiero chora rodzina. Czemu się do tego nie przyznają?
Jest taksówkarzem tak zwanym.
Czemu ukrywa przed matką, że wali kryształ? Co to jest za rodzina?
No właśnie.
Ludzie kochani, to powiem tak, bądźcie jak ja, przyznajcie się do wszystkiego.
Tak.
A nie ukrywajcie, po co...
Prawda jest najlepsza.
Mocno jest, to mocno jest, nie?
Teraz Magical sobie zrobił family friendly i nagle...
Ja nie wiem, czy mu bardziej współczuć, czy propsować, nie?
Zrozumiesz, kiedy jesteś młodym człowiekiem.
Znaczy ja jako widz
Albo tak
Ale których aspektów nie rozumiem?
internetowy to się cieszę, nie?
Wolności?
ci jebnę, że do ciebie dotrze. O co chodzi właśnie w wolności w życiu?
Okej.
Widzę, nie jesteś jeszcze świadomy tego, to jest inna rzeczywistość.
Bo teraz nie ma ani... Ja, stary, oglądam z tobą content, nie ma ani jednej twojej myśli prawdziwej, ani jednej.
Inny mindset.
Nie ma ciebie, jest tylko marionetka, tylko albo się zasłaniasz całkiem dobrze technicznie freestylem, albo tutaj grasz jakiegoś takiego pseudo-influencera, ale nie ma ciebie tam w ogóle, nie?
No to ty też jesteś w sensie...
Nie wiem, kim ty jesteś w ogóle, nikt nie wie.
Koro, kim ty jesteś? Who are you, Koro?
Ja jestem sobą właśnie.
No właśnie, nie. Może tam gdzieś w środku, ale na pewno nie na zewnątrz, nie? Ale może kiedyś skumasz, nie?
Koro, zdejmij kajdany cenzury, serio.
Zamknij mordę już w ogóle, my kurwa rozmawiamy, nie?
<laughs> Ale to jest mój wywiad, k***a!
Co za debil pany.
Ty się tutaj wpierdalasz, Koro, to czemu się do mnie...
Dwóch na jednego, kurwa!
To jest mój wywiad, stary, ty się tu na trzeciego.
Też.
Nie, to jest mój wywiad, ja cię tu zaprosiłem.
Ja z panią Magicalową rozmawiałem.
Ja cię tu zaprosiłem.
To nie wiem, czemu pasut się odzywa, nie?
Sorry, sorry, będę się...
Dobra, zobaczymy, co czas pokaże.
Wyczuł miękkiego fiuta.
Ostatni żółwik, potem będzie w oktagonie, nie?
Dobra, dawaj, lejemy się.
Yo, yo.
No.
Bo już...
Chciałbym walkę z nim.
Serio, czemu?
No bo on na Słuchaj, to jest tak.
Skoro jest, nie jest jakoś mega ciekawe dla ciebie. Ja bym, czemu się nie...
Poczekaj, ej, ale ja ci ale chodź.
Ej, dobra, to zaraz, a to zaraz. Dlaczego się nie bijesz z Jackiem Murańskim?
Ja ci... Uśmiech.
No macie przeszłość, jest potencjał.
A na mi Jacek Murański.
A z Tazim się bije, to z Tazim to nie ma sensu, Jacek z Tazim.
Słucham?
No Jacek z Tazim się bije, nie? Chodź tu, chodź tu. Gdzie ty idziesz? Ej, nie idź tam. Czemu on poszedł? Czemu on poszedł? A czemu on poszedł? O, wraca, wraca, czekaj. <laughs> Pasut wraca, uwaga, pasut wraca. No serio?
Nie.
Nie? No tak, no bije się z nim.
Co? Ja wychodzę. Co?
No serio.
Ale... Co?
Tak, nie?
To trolujesz mnie, Łukasz, a ja się dałem.
No nie, serio, nie, no serio.
Łuki, trolujesz mnie.
No serio, no zapytaj się, jest tam, stoi tam. <laughs> Możesz tam podejść się go zapytać. Ja cię nie prowokuję, żebyś podchodził do Jacka Murańskiego oczywiście.
Czy was...
Nie, no dla mnie to jest mismatch.
Nie.
No dla mnie to jest mismatch, no nie rozumiem tego ruchu.
Posłuchajcie. Super ci poszło, kotek, super.
Wyzywam Lasuczitę do walki.
Dobra, dawaj wyzwanie, wyzywaj, wyzywaj.
Tak.
Ale o Jacku... Ej, nie.
Daj wyzwać, daj wyzwać.
Bo ja jestem Magicalem, tego mikrofonu nie możesz dotykać teraz.
Dobra. Lasuczitę jest ofiarą i wyzywam ją do walki. Za to, że rozesłała moje intymne filmy, bo nie miała gdzie szukać zasięgu.
Dobra, to porozmawiamy o Jacku.
Ej, to jest przynajmniej prawdziwy konflikt.
Ej, a czemu się nie bijesz z Jackiem?
A na mam się bić z Jackiem.
No to by była lepsza walka niż z Tazim.
No to dawaj go na rewanż.
I macie przeszłość, no.
Ale pruł się do mnie na media treningu.
Ale on się do wszystkich <laughs> może mieć walkę.
Nie, nie, nie. On na media treningu przed...
Ale Jacek?
Tak, na media treningu, tak jak Jóźwiak się wycofał z tym wymyślonym, to wtedy on się na mnie podpruwał do mnie normalnie.
No. Co gadał?
No, że dawaj, ja bym chciał rewanż z tobą i tak dalej.
Ja bym zobaczył ten rewanż, serio. Zobaczcie, że Jacek jest teraz...
No to dawaj go, kurwa. Czemu? Ty, dajcie Tazemu się wyspać, ja pójdę Murańskiego. Co to za pomysł jest?
Bez sensu. No.
Ej, ej, Tazy się bije, kurwa.
I czemu? Dobra, kończymy ten wywiad, bo to nie ma najmniejszego sensu, moi drodzy.